Ło!
A, trafił.
Stary!
Byłem w locie.
Stary!
<laughs> Byłem w locie.
To, ale ja machałem tak.
Wow.
Hej, siemaneczko, z tej strony Abra, witam was w kolejnym na moim kanale odcinku z CSGO. Cześć, dzisiaj ze mną jest Narf.
Yo. Hejcia.
Dzisiaj zagramy sobie mapkę Minecraftową 1 vs 1. Przegrany robi challenge, który wy zaproponujecie w komentarzach, tak więc piszcie na dole challenge, jaki chcielibyście, abyśmy wykonali.
Jo.
Ale no scope.
A, tego się nie spodziewałem.
<laughs> Też napomnę, że 1000 łapek w górę pod tym materiałem to będzie kolejny odcinek z tej serii, bo chciałbym, żeby to była jakaś seria, wiecie, z challenge'ami, nie challenge'ami i tak dalej. Też na wstępie chciałbym powiedzieć, że Narf ma ode mnie 3 razy więcej godzin w CS-ie, więc raczej probably wygra, ale zobaczymy, jak to będzie. Tak więc ruszyliśmy, niestety nie graliśmy na tej mapie jakoś za dużo, tylko sobie odpaliliśmy zobaczyć, jak to wyjdzie, więc jestem ciekaw w sumie.
3, 2, 1. Tak mniej więcej.
Kurde, stary, tak się przyczaiłem, tak się zastanawiałem, nie?
Kurde, miałem cię.
Tak przyskopowałem na ciebie, strzelać czy próbować kosę, nie? Też bez hejtów, tak?
Ale cię nie to.
Bo może nie gram jak S2, ewentualnie S1, elo.
Kurde. Ale ja cię nie mogłem namierzyć, nie ogarnąłem, gdzie ty jesteś mniej więcej, także.
Dobra, i to jest wszystko ustawiane, Narfowi zapłaciłem, żebym wygrał.
No, dokładnie. 13 euro gąbek.
No...
Nie! Widziałem cię! Nie!
Co? Ej, nie no stary, no taki prosty fraka mi nie pykło.
Nie ogarniam, skąd się tu mogę spodziewać.
Yeah. Dobra.
No nie wiem, skąd ty strzelasz, baranie.
<laughs>
<laughs> To jest jakieś śmieszne wyzwisko.
Stary, nie wiem, co się dzieje, ale ja tak sobie podchodzę, taki drak, to ja tam jakoś pyka. 2-0.
Ja jestem zmęczonym człowiekiem.
No właśnie, z tego co słyszałem to...
Na rozgrzewce z tobą wygrałem do 1.
No właśnie.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie.
Graliśmy sobie, wygrał 9-1. Czajcie to 9-1. Nie no, please. Dobra.
No ja nie wiem, skąd ty wychodzisz.
<laughs>
Jaki... Nie, nie, ja wychodzę. <laughs> Rage quit.
Ej, nie no stary, tego to ja się nie spodziewałem. <laughs> Dobra, tak więc lecimy, póki co idzie mi bardzo dobrze, ale mam świadomość, że Narf ma tyle godzin w Counter-Strike'u, że naprawdę on doświadczenie może rozwalić.
Nie!
Kurde, nie! Fuck, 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 fuck.
Dostałeś.
Nie, nie, ale tak tuż przy głowie, nie? Ło! Ej, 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 skąd ty strzelasz?
Nie!
Ziomuś.
Wyluzuj gacie.
Dobra, muszę uciec, bo nie wiem, gdzie jesteś, a wiem, że ty, stary, mi zaraz kosę strzelisz.
Nie, nie, nie.
Ty nie takie rzeczy robię się, grywaliśmy na meczach. Kółeczka!
Nie!
Fuck, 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 fuck. Aaaa! No scope!
O Boże.
No scope! Nie, no stary, takie najpierw dwa no scope'y, później zaskopowałem, nie wiedziałem, co robić, nie no, Abra Silver 1, takie tam.
No, nareszcie, dobra. Rozegrałem się. Nie ogarniam trochę, no ale dobra. Easy.
Ziomeczki, swoją drogą, kiedy ja wrzucam ten materiał, prawdopodobnie z IM właśnie w Katowicach.
Nie no!
Wow!
Ale ham.
Także wbijajcie na moje, jak i Narfa social media, Snapchata, Instagrama oraz Facebooka. Prawdopodobnie będziemy przesyłać dużo razem zdjęć i w ogóle robić snapów.
Na snapie będzie na pewno dużo, bo ja się snapem cieszę.
Tak, więc koniecznie wbijajcie, bo nam się rozrastają te social media. Cześć Maciek, nagrywam, pozdrawiasz YouTube'a?
Nie pozdrawiaj.
Pozdrawiam Narfa. A pozdrowisz YouTube'a?
Dzięki!
Tak. To pozdrawiamy. Pozdrówcie go w komentarzach koniecznie. O, ty już tutaj wbiłeś, to ej!
No nie!
Gadałem z bratem, nie?
No!
Nie! Dobra, to, ale to wiecie, to była runda, kiedy ja gadam z bratem, więc
Nareszcie. Tak, spłoszyłem cię. Znaczy nie, to się nie mówi <laughs> spłoszyć.
no, spłoszyłeś sarenkę.
Jak to się mówi?
Speszyć. A my ziomeczki, my jesteśmy z powrotem, bo mi się wyłączyło nagrywanie, a ten mnie zabija.
<laughs> Dobra. Ale no ruszyłeś, mówiłeś już, no to mówiłeś już, no to strzelałem, no co no.
Uczciwy gracz. Uczciwy gracz. Uczciwy gracz. Dwie z trzech rund masz tak zrobione, że w sumie awczyłem.
Nie.
Idę po ciebie, Mati.
Ło!
Cześć. A, muszę się podrapać po nosie. Dobra, jestem. Wiem, gdzie wyjdziesz. O, tuż nad głową. Ajajaj.
No nie! Nie o, dobra.
Nie! Fuck! Fuck. 4-4, czyli remis.
4-4, dobrze.
Ale dwie to wiesz, to tak... Te rundy dwie to tak, no ja awczyłem.
No!
Nie to awczyłem, nie to zostaw łapkę w górę.
Zaliczone, dziękuję, dziękuję.
No, zagramy jeszcze jedno. Ten ziomeczki, witamy z powrotem. Teraz coś czuję, że dostanę ostry wpierdziel od Narfa.
Ej, ja tam.
Tak to jest, jak ma się 3 razy więcej godzin.
Ja tam. No ile ty masz? 700, tam 800, 600.
No, niepełno nawet. No nie, no, ty masz... No, on ma...
No to ja mam 1900 na 1.6.
No właśnie, <laughs> no właśnie, on gra...
I 40 level na SL.
Ty grasz 10 lat w CS-ie.
Nie 10.
Nie, nie 10 to ile?
Jest 2016, mam 17 lat.
2016. Ale dorosły, nie?
Od 9 roku życia, 7 lat. O ja.
7 lat w CS. Kurde, ja rok prawie mam. Nie, no już w sumie mogę rok mieć. Oberwałem, fuck.
Tak?
No, za 12. Bardzo dużo, nie?
Nie wierzę. Nie wierzę.
Też nie wierzę. Nie wierzę!
Kurde, skupienie. Nie!
O! Gdzie ty jesteś? Fuck!
O Boże, nie.
Nie!
No.
Strzeliłem! Ej, no nacisnąłem! No ewidentnie Audacity udowodni, że nacisnąłem klawisz.
Ok.
Fajny ping masz. No, lager.
<laughs> Dzięki. Ty też masz niezłe nawet.
Głupi. Jeden. <laughs> Głupi lager z ciebie i tyle w temacie.
Say what?
Idę cię dojechać, czaisz to?
Widziałem. Ty też.
Nie, nie, już stary, zaczyna się mi stresik i już nagle, wiesz, nie trafiam podstawowych strzałów.
O!
Trafiłem cię. Musiałem cię trafić. No naprawdę, ja cię nie...
A, nie trafiłeś.
What?
Nie trafiłeś mnie.
Ej, bez kitu, wydawało mi się, że trafiłem w to drewno i tak przez ciebie, nie? Tak sru. Zrobię coś, Mateusz, bardzo dziwnego, ale mam nadzieję, że się uda i że go dojadę. Bo już jest 3-0, co mi się...
Pewnie.
Fuck!
A!
Nie! No o tym mówię, takie proste fragi.
Nie widziałem cię.
Dobra, jest. Nice.
Ja ci dam prostego fraga, baranie.
O. Ja ci dam proste...
<laughs> To jest taki śmieszny ten.
Ej, właśnie teraz wyznaczyłem na siebie wyrok.
<laughs>
Ej, patrzę na podgląd w kamerze i wyszedłem rudy.
No i dobrze.
Jakiś taki filtr dałem, że jestem rudy, ale śmiesznie, nie?
No.
Widziałeś mnie.
<laughs> Nie widziałem.
Pewnie na ciebie celowałem i nawet cię nie zauważyłem. Dobra, robię coś maksymalnie głupiego. Oj,
Wioj!
Stary, czaj, że ja spadłem i straciłem tylko hapsy. Próbuję wskoczyć na drzewko. Dobra, jestem na drzewku. <laughs> Cześć, Mati. Dawaj, posadzimy jabłonki. O! To oby to nie skanowało, please. Ej, widzę cię przez te krzaczki, czaisz to?
Ja też cię widzę.
To chyba nie skanuje, wiesz?
Ale ty mnie skanuje, no.
No nie! To dolne skanuje!
Chyba jednak skanuje.
No to skanowało! <laughs> Co się stało? To skanuje. Wow, fuck. Przeskanuję cię przez całe drzewo, czaisz to? Czaisz to, Mati? Wow!
To ja ci nie trafiłem.
Trafiłeś mnie! Mam 16 HP!
A!
O!
Nie, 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 nie.
O! O!
Miałem cię, ci już machnąłem tą ręką.
16...
Jaki fart.
Ej, jak ja nie lubię. No, gość ma 3 razy więcej godzin i się ze mną bawi. Ej! Ja, dobra, no scope'a ci strzelam. Patrz na to. To nie był no scope, to nie był no scope, to nie był no scope.
Ale głowa <laughs> poleciał.
Nie. Nie. Wygrał. Ej. To więc, ziomeczki, to było na tyle w tym materiale. Niestety przegrałem, ale tak jak mówię, no doświadczenie versus silver.
Piszcie, jaki challenge mam zrobić.
Właśnie koniecznie piszcie w komentarzach, jaki chcielibyście, abym zrobił challenge. Być może w kolejnym właśnie odcinku, czy na Facebooku, to się jeszcze zobaczy. Cześć, trafię cię. Ło!
A, trafił.
Stary!
Byłem w locie.
Stary!
<laughs> Byłem w locie.
To, ale ja machałem tak. Zajrzyjcie na social media, bo właśnie tak jak mówię, jest IM. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie. Dawaj no scope'y.
No właśnie chcę.
Czekaj.
W locie, chodź tylko w locie.
Ło! Stary!
O.
<laughs> Jak to się da, głupi stary!
Kurde.
Żebym ja tak grał z tobą.
Szkoda, że po meczu.
No właśnie. Wow. Tak więc pożegnaj się, Narf, było bardzo miło.
Także było mi miło, do widzenia, szczęść Boże i papa. Miłego dnia.
Możecie na tacę zarzucić lajkiem. Mogą czy nie?
Mogą.
Patrz, jaką kosę ci zrobię, stary. Patrz na to.
Niezła.
<laughs> Tak, dzięki za uwagę, trzymajcie się. Hej!
Elo.
Pożegnaj się ładnie.
Pa, pa.